Szanowni Państwo, serdecznie witam Was na spotkaniu dotyczącym nowego porządku świata. Słońce będzie należeć do nas wszystkich. Dziś chciałbym zająć się pytaniem, jak będzie wyglądał nowy porządek świata. W centrum uwagi postawiłem Państwu system edukacji i kształcenia i pokrótce zajmę się podstawowymi zasadami życia na świecie. Filar drugi. System edukacji i kształcenia. Celem jest edukowanie i kształcenie nowych pokoleń jednostek, które swoje życie osobiste i społeczne chcą tworzyć i prowadzić zgodnie z filozofią jedności całości. Aby osiągnąć ten cel, należy rozpocząć od fundamentu nowego porządku świata, czyli długotrwałej aktywności zwanej rozwijaniem się od kołyski do grobu. Teraz postaram się przedstawić istotę rozwoju od kołyski do grobu. Opracowanie warunków ramowych. Cały świat ma zapewnione warunki ramowe, które wyznaczają prawidłowość zmian. Nowemu systemowi edukacji i kształcenia lub nowemu porządkowi świata. Ponadto na całym świecie powstają ośrodki edukacyjne i kształcące, mające na celu zademonstrować naturalny styl życia i sposób jego prowadzenia, rozsądne wykorzystanie zasobów naturalnych ziemi, wyeliminowanie przyczyn masowych ucieczek ludzi i ich przewożenia, szkolenie nauczycieli. Kandydaci na nauczycieli muszą posiadać odpowiednie umiejętności w tym zawodzie, a także wolę i chęć wykonywania tego zawodu. W szkoleniu winny być rozwijane najsilniejsze zdolności kandydatów w taki sposób, aby wyposażyło ich to we wszechstronne i stabilne umiejętności.
Kandydaci otrzymają odpowiednie kształcenie pedagogiczne, adekwatne do odpowiednich przedmiotów nauczania i grup wiekowych. Zawartość. Pierwsze. Nauczanie filozofii jedności całości. Każde dziecko otrzymuje już od kołyski, jakby mleko od swojej matki, najlepsze podstawowe wartości nowej filozofii życia. Filozofia jedności całości jest przekazywana dzieciom w szkole, podobnie jak nauka życia. Drugie. Promocja osobistych zdolności. Naturalne zdolności każdego dziecka powinny zostać możliwie jak najszybciej zbadane, odkrywane i wyposażone w najlepsze umiejętności. Dziecko zostaje uprawnione do stosowania wszystkich swoich umiejętności w życiu prywatnym i społecznym. Trzecie. Tworzenie się osobowości. Dziecko jest otoczone opieką, troską i wrażliwością. Dziecko uczy się poznawać siebie, swój wewnętrzny świat oraz kochać i doceniać siebie. Dziecko uczy się szanować innych ludzi, doceniać i chronić ich tak, jak siebie samego. Dziecko powinno nauczyć się przenosić swoje osobiste wartości na poziom społeczny. Czwarte. Przygotowanie do życia prywatnego i społecznego. Zgodnie z filozofią jedności i całości, młodzi ludzie są specjalnie przygotowywani zarówno do życia prywatnego, jak i społecznego. Będą kształceni i wychowywani do zdrowych osobowości o dobrze ukształtowanych zdolnościach. Nie będą wyszkoleni jako specjaliści w istniejących zawodach, ale jako stabilne osobowości z dużym poczuciem odpowiedzialności. Są upoważnieni do skutecznego i radosnego prowadzenia własnego życia, a także do konstruktywnego, twórczego i aktywnego uczestnictwa w życiu społecznym.
Drodzy goście, zakończyłem wyjaśnianie idei systemu edukacji. Teraz chciałbym pokrótce odnieść się do podstawowych zasad świata jako trzeciego filaru nowego porządku światowego. Filar trzeci. Podstawowe zasady życia na świecie. Podstawowe zasady życia na świecie należy rozumieć jako konstytucję państwa świata. Z uwagi na to, iż muszą one zostać opracowane przez Parlament Założycielski i przyjęte przez Światowy Parlament Ludowy, nie będę na razie przekazywał żadnych szczegółów dotyczących ich treści. Szanowni Państwo, dzisiejsze posiedzenie jest zamknięte. Na następnym spotkaniu zajmę się pytaniem, w jaki sposób zostanie ustanowiony nowy porządek świata. A konkretnie przedstawię Wam, jak będzie wyglądało państwo światowe. Dziękuję za uwagę, czekam na następne spotkanie z Wami i życzę miłości. Słońce będzie należało do nas wszystkich.